Podnośnik w, w ciągniku T dwadzieścia pięć. Bardzo fajna rzecz. Hydraulika nie jest głupia. Siłownik dwustronnego działania, co rzadko zdarza się w ciągnikach. Automatyczne powracanie do pozycji zero. Funkcja pływająca. Poza tym jest możliwość wyłączania pompy, kiedy nie jest potrzebna. Też fajny patencik. No, jest możliwość też podłączenia, co z reguły nie jest tutaj we Władimircach używane, ale możliwość podłączenia jeszcze jednej funkcji na, na, na niewykorzystaną sekcję. Ogólnie jak to wszystko działa, to cieszy, ale zdarza się niestety, że mamy problemy z tym podnośnikiem. Od czego by trzeba było zacząć? Jeżeli podnośnik nie działa w ogóle, od razu nam się wszystko zatrzymało, warto zajrzeć najpierw tutaj, czy ten mechanizm włączania pompy działa prawidłowo. Czy słychać przy włączeniu pompy, że coś tam się zazębia. Ale nieraz się zazębia, ale w praktyce, jak tu byśmy to okienko otworzyli, pod tym okienkiem coś tam widać, to sprzęgiełko nieraz nie załącza. Pomimo że tutaj włączamy, nawet jakiś zgrzyt słyszymy, ale ono nie załącza. Tam są takie, to jest proste urządzenie, bardzo, bardzo fajne, bardzo przemyślane. Są tam trzy takie, chyba trzy śruty i to musi wszystko ładnie funkcjonować. Tulejka zaskakiwać na, na trzpień pompy. No i tu, tu zdarzają się awarie. Jeżeli yy, Jeżeli musimy gazować i dopiero wtedy podnośnik nam podnosi, na wolnych obrotach nie chce podnosić. Może być, no, może być za małe ciśnienie w rozdzielaczu. Producent, o tutaj nie wiem, słabe światło mam. Producent nam ogólnie nie zaleca tak na oko tutaj kręcić tym zaworem. No ale w praktyce jest tak, że najczęściej to już jest grzebane. A ja uważam, że aż tak strasznie nie musimy się bać tutaj coś ruszyć, tylko wiadomo, z rozsądkiem. Możemy trochę spróbować coś dokręcić, bo z biegiem czasu też ta sprężyna się tutaj naciąga. Ale jeżeli troszkę pokręcimy, nic to nie daje, to nie ma sensu tego kręcić do końca, tego regulatora ciśnienia w rozdzielaczu. No bo prawdopodobnie to nic nie da i trzeba szukać przyczyny gdzie indziej. No, prawdopodobnie wtedy będzie zużyta pompa. Pompa się raczej nie zużywa tak z dnia na dzień, że jeszcze wczoraj ładnie wszystko podnosiło, a dzisiaj nie podnosi. Tylko ona z biegiem czasu robi się coraz słabsza. Jeżeli chodzi o rozdzielacz, niestety ten rozdzielacz nie jest taki całkiem prosty, jakby się to wydawało. Tu mam akurat taki rozdzielacz wyciągnięty, niby zepsuty, ale tak powiem, że w rozdzielaczu raczej rzadko coś się psuje tak poważnie. Przez to, że rozdzielacz ma te dodatkowe funkcje tutaj, powracanie w pozycję zero automatyczne i ta funkcja jakby pływająca, to przez to jest bardziej skomplikowany. I nie psują się tu takie grube rzeczy w nim, tylko najczęściej coś się zatyka, coś zacina i można to naprawić bez dokupywania żadnych praktycznie części.
Jak tu już mówiłem o tym regulatorze ciśnienia, to tu jest akurat ten regulator wyciągnięty i w środku, nie wiem, czy to będzie widać, w środku w tym otworze jest gniazdo. Może się zdarzyć, że w to gniazdo na przykład wpadnie kawałek silikonu. Tak jak tu widać, jest y, pokrywa uszczelniona silikonem. No, mogło tam oderwać kawałek silikonu i ten silikon tam lata po rozdzielaczu. I tu warto zobaczyć, nie trzeba jeszcze rozdzielacza wyciągnąć. Wiadomo, tam za bardzo nie widać, no ale trzeba się tam jakoś dobrze do tego przygotować. Sprawdzić, czy to gniazdo jest nieuszkodzone i nie zatkane czymś. Wiadomo, tu w, w tej śrubie regulacyjnej jest jeszcze sprężynka i kulka. Warto też zobaczyć, jaki jest stan kulki, czy nie jest mocno wyklepana w jednym miejscu, czy sprężyna jest cała. No, ale yy, to jest rzecz, którą można zrobić bez wyciągania rozdzielacza. Jeszcze w tym rozdzielaczu jest tutaj, o, z góry patrząc, z góry patrząc, też to można zrobić bez wyciągania rozdzielacza, odkręcić tą nakrętkę. To jest nowszy typ, bo w starszym typie jest tutaj, tu są gwinty, zdaje się, tak jak dobrze pamiętam, jest taka pokrywka, no ale w środku jest tak samo. Trzeba to odkręcić, wyciągnąć taką jakby szklankę i też przejrzeć yy, na wszystkie tam, yy, zdarza się, że są małe przekroje, takie otworki i trzeba je dobrze wyczyścić, sprawdzić, czy jest dobry przelot, włożyć. Często też to pomaga, rozdzielacz zaczyna żyć prawidłowo. Ale w tym rozdzielaczu jest jeszcze jeden taki, jedno takie miejsce, gdzie przy jego nieprawidłowym działaniu, na przykład jak, jak nie powraca do pozycji zero, pomimo że ma ciśnienie z pompy właściwe, lub jakieś tam inne jeszcze dziwne zachowanie jest, że na przykład z góry wraca, z dołu nie, lub w ogóle nie działa yy, blokowanie tak jakby funkcji góra-dół, to musimy rozkręcić tutaj tą pokrywę i pod tą pokrywą na yy, tutaj na sekcji, na, na sekcji tej, którą używamy do podnośnika, Odkręcamy. W starych typach trzeba odkręcić sprężynę, taką sprężynę jak w zaworach silnikowych w głowicy, mniej więcej tak to wygląda, taka sprężyna. I musimy odkręcić, o ja tu taki nawet sobie dorobiłem gdzieś kiedyś taki płaskownik. Jeden, tu potrzeba dwa takie płaskowniki, jeden troszkę większy, drugi mniejszy. I takim płaskownikiem albo takim bardzo szerokim śrubokrętem odkręcamy tą sprężynę tutaj. W nowszych typach nie ma tego na śrubokręt jakby taki szeroki, tylko na, nie na imbus, tylko na taki kwadraciak. Taki mniej więcej kwadrat jak, jak w małej grzechotce. Jak o, pokażę, to, to jest duża grzechotka akurat, jak w małej grzechotce, ale nie będzie z małej grzechotki pasować i trzeba po prostu sobie dorobić. I odkręcamy tą sprężynę tutaj i wtedy patrzymy, zdarza się, że tam są takie zatrzaski na trzy kulki, na trzy śruty. Jest zatrzask, bo w, w tej sekcji też jest zatrzask. I patrzymy na stan tych zatrzasków, czy ta tu, w tej tulejce nie jest wyrobione od śrutów żelastwo, czy śruty są dobre. Wtedy to wszystko możemy, jeżeli to zweryfikujemy, ściągnąć i tam jeszcze raz takim y, też płaskownikiem albo troszkę mniejszym śrubokrętem niż ten tutaj odkręcamy i tam jest taki zaworek, długi zaworek, nieraz z dyszą wykręcaną, a w nowszych typach, tak jak w tym chyba, nie będzie dyszy wykręcanej, tylko jest po prostu otwór przewiercony w takim zaworku, taki sztyft jakby. I to sobie magnesem na przykład wyciągamy. Tam nieraz jeszcze w starych typach jest sitko nawet. Takie sitko, żeby jakieś grubsze brudy nie wpadły w ten zaworek, bo tam są małe przekroje, jest dość, dość to precyzyjne. I to wszystko musimy sobie rozebrać i przejrzeć na tej sekcji. Bo tylko ta sekcja to ma. Ta sekcja obok najczęściej nieużywana, nie ma tego. Ona tylko tu ma tą sprężynkę i zatrzask. Zatrzask też ma z trzema kulkami. Jeżeli by nam się zdarzyło, że ta sekcja ma uszkodzone coś, temat tych, tego zatrzasku, możemy, bo ja też tak robiłem, przełożyć z tej sekcji, która jest mało używana albo w ogóle, przełożyć ten mechanizm, bo to jest taki sam mechanizm. To tu sobie możemy przełożyć. Natomiast już te zaworki w środku, głębiej, ten zaworek nie da rady przełożyć, bo w tej, w tej sekcji nie ma. Więc musimy go, na ile to się da, rozebrać, przeczyścić, zregenerować. Także tyle, co wiem o tych rozdzielaczach. Jeżeli chodzi o uszczelnienie rozdzielacza, to górę możemy sobie uszczelnić bez wyciągania rozdzielacza. Możemy sobie zaoszczędzić tej niemiłej roboty, szczególnie jak te, jak te przewody są stalowe, jeszcze nie, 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 nie są to węże, jak to potem wszyscy przerabiali. To jest naprawdę problem z tym rozdzielaczem. Tak, także to możemy sobie uszczelnić bez wyciągania rozdzielacza. Natomiast to tutaj, jakby tu nam ciekło, to raczej będzie ciężko bez wyciągnięcia rozdzielacza, bo będzie nam tu na dole zawadzała pompa. Co jeszcze tu można powiedzieć? Ano, tutaj tak dla ścisłości tu jest zasilanie rozdzielacza, a tu jest powrót. Tu się przykręca rurkę od powrotu. No i tu jest wyjście na siłownik tylny. Jak zrobimy, czy tak, czy tak, to działać będzie, tylko zaraz nie wiem jak tą z funkcją pływającą, żeby ta... Myślę, że działać będzie tak czy tak, tylko tutaj ewentualnie, no na pewno nam się zmieni, <laughs> zmieni, także, także no nie będzie to wtedy tak, będzie po naciśnięciu dźwigni zmieni nam się dół, góra. No, także tutaj nie zepsujemy, ale nam się zmieni, zmieni funkcjonowanie rozdzielacza. Tak, no a tu jest wyjście na kiper, najczęściej na kiper to się stosuje.
Także to jest nowszy typ. Jak widać, on już nie jest pomalowany na czerwono, to już <clears throat> podpada, że on już jest zmieniany. Nowszy typ. On ma kilka różnic, ale ogólnie zasada działania jest ta sama. O, tu właśnie te przykręcenie tego rozdzielacza to jest dość ciężki temat w tych czterech śrubkach, bo kiepskie dojście jest. Także to, to wszystko na temat rozdzielacza. Jeżeli coś pomogłem, to się cieszę i pozdrawiam.